Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z dodatku Gold do gry Farming Simulator piętnaście. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny, no właściwie po raz drugi udałem się do lasu i dzisiaj właśnie moja praca odbywać się będzie w lesie. Jest to oczywiście mój Zetorek Proxima z turem. Właśnie ten tur pozwoli mi transportować kłody i sprzedawać je w specjalnym, specjalnie do tego przeznaczonym zbiorniku wodnym. Dobra, więc... A, jest jeszcze ze mną piła od Jonzereda, nawet nie wiem, to się czyta Jonzeret, Jonzeret, nie mam pojęcia. Eee, dla odmiany wcześniej była Husqvarna, więc teraz weźmiemy sobie nową. Oczywiście tutaj w dodatku Gold Machine Ponce nie mam. Nie mam po prostu jeszcze kasy na tak drogie maszyny. Nie mam nawet tej e, przyczepy do transportu, e, do załadunku i transportu kłód Stepakran. To wszystko jest kurde drogie, ja tutaj dopiero zaczynam, to nie jak w serii pierwszej. Przez co muszę wszystko transportować turem. No ale kłoda do kłody i zawsze jest kasa. Na pewno bardziej leśnictwo rozwinę tutaj w przyszłości. Póki co leśnictwo jest dla mnie tylko taką poboczną aktywnością, że tak powiem. Bo jednak głównie chcę tu się skupić w dodatku Gold na samym początku na rozwoju rolnictwa. Wiadomo, jakieś tam lepsze maszyny do żniw, też trochę krowami. W krowy zainwestowałem ostatnio. No i właśnie też myślałem o kukurydzy, więc na razie takie bardziej rolnicze pierdoły, a później się rozwinie leśnictwo. Na razie ono tutaj, jak widać, tylko raczkuje, czyli mam najbardziej niez-, niezbędne rzeczy, piła plus ciągnik z turem i już <laughs> można tak naprawdę się zajmować tutaj leśnictwem, ale jest to tylko taki e, początkowe, wręcz amatorskie e, zajmowanie się leśnictwem. Na rozwinięcie właśnie tych moich prac leśnych przyjdzie czas później, jak no, po prostu zacznę więcej zarabiać.
Bo ten mój rolnik, co tutaj ma gospodarkę właśnie na Sosnówce, no czyli ja się wcielam w tego rolnika, na razie pracuje właśnie głównie jako rolnik, a w lesie sobie tylko dorabia. Czyli ja sobie dorabiam. <laughs> Dobra. Robię właśnie, jak widać, z kłodami tak jak robiłem ostatnio, czyli tnę na takie dość długie kawałki, żeby się nie najeździć też. Jak widać, ciągnik, no trochę go przeważa, ale jakoś daje radę. No i jadę standardowo do tego y, zbiornika wodnego, gdzie się sprzedaje kłody. Wow, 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 co tu się stało? Zaczepił, zdriftował i prawie się przewrócił. A tutaj trzeba powoli, żeby nie wpaść do wody. No gdzie, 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 gdzie? Spokojnie, spokojnie. Już normalnie się wystraszyłem. Dobra. Pierwsza kłoda dość długa i gruba poszła, więc aż dwadzieścia trzy tysiące euro. Ładnie, bardzo ładnie, nie powiem, że nie. Właśnie, w komentarzu pod... Znaczy ogólnie w poprzednim odcinku mówiłem, że ch- chcę się zająć kiszonką. W sensie kiszonką do gazowni, bo wiadomo, na tym można zarobić od cholery kasy. I myślałem o kupieniu tej sieczkarni, tej Pottingera, ona jest chyba, czy tam Kuny, podczepianej do traktora. Z tym, że ona chyba ma tam w wymogach sto pięćdziesiąt koni mechanicznych. Aczkolwiek część z was mi pisała, a ta Proxima, ona ma chyba sto siedemnaście, i część z was pisała, że ona jednak dałaby radę, bo tamta sieczkarnia jest bardziej od stu dziesięciu do stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, czyli ta Proxima dałaby radę tamtą sieczkarnię obsłużyć, dałoby się do tej Proximy podczepić. Więc może jednak tak zrobię, no takie porady mi pisaliście w komentarzu, więc może, może zaryzykuję i sprawdzę, bo miałem zamiar poczekać z kukurydzą, aż kupię Forterrę, bo tamto to już sto pięćdziesiąt koni, to Zetora Forterrę sto pięćdziesiąt koni to już yy, tamtą sieczkarnię by wziął na luzie. No ale skoro piszecie, napisaliście mi, że Proxima również da radę, yy, tamtą, da się do Proximy podczepić tamtą sieczkarnię i wszystko będzie spoko, więc czemu nie, można spróbować. Też jak mówiłem, że sprzedam Zetora Krystala, a kupię sobie Forterrę, to w komentarzach niektórzy mówili, nie, nie sprzedawaj Krystala, sprzedawaj Proximę. No słuchajcie, nie sprzedam Proximy, bo, bo Proxima ma dużą, dużą zaletę. Tur, ale Krystal nie ma tura, a tur jest mi bardzo tutaj przydatny do ładowania w przyszłości Bella krów, właśnie do tutaj do e, z, przewozu kłód, do, do sprzedaży kłód, no wiecie, ogólnie, żeby w leśnictwie mogę się zająć dzięki turu, dzięki właśnie turowi, Będę mógł w biogazowni też sprzedawać, więc Proximy nie sprzedam, bo jest mi potrzebny ciągnik z turem, a następny jakiś taki dobry ciągnik z turem to chyba tylko, znaczy z większą liczbą koni to chyba tylko New Holland T sześć, ale on jest w cholerę drogi, więc Proximy na pewno nie sprzedam, bo właśnie potrzebuję e, traktora z turem. No niestety, ale Krystal za jakiś czas będzie musiał się pożegnać raczej z moją farmą. Nie mówię, że jakoś tak szybko, ale być może. A właśnie, mowa o Krystalu. To ja go tutaj puszczę. Tak, żeby pracownikowi mojemu się nie nudziło, to go tutaj zatrudnię, niech tam e, talerzuje te pole po ostatnich żniwach. No wiem, że Krystal ładny, bardzo mi też się podoba, no ale w, na tym to polega w Farming Simulatorze, że trzeba sprzedawać starsze maszyny z mniejszą mocą, żeby kupować te lepsze. Chyba żebym zrobił taką gospodarkę, na której są tylko i wyłącznie maszyny z dodatku Gold, a praktycznie jej nie rozwijał. No ale to by było... No nie wiem, czy, to, czy byłoby to fajne, bo yy, po jakimś czasie już mogłoby to być nudne i dużą, dużej części maszyn nie mógłbym właśnie yy, mieć z uwagi na to, że te traktory, najlepszy traktor z dodatku Gold, czyli Forterra, ma tylko sto pięćdziesiąt koni. A tutaj maszyny są na o wiele większe. Na traktory z o wiele większą mocą są dostępne maszyny w tej grze. Mógłbym oczywiście, słuchajcie, wziąć, o, te drzewka, co tutaj są, pościnać i posprzedawać. No ale kurczę, to by było takie jakieś takie dziwne. Ja wolę jeździć do tego prawdziwego lasu i ciąć te drzewa, które są oryginalnie tutaj przeznaczone jako te drzewa do y, ścinania i sprzedaży, bo mogą y, być ścinane przez maszynę Ponsse Scorpion Kinga, bo innymi, innych drzew niż te tutaj, to są chyba jodły, nie można ścinać y, tym Ponsse Scorpion Kingiem, tylko tamte, co są w tym lesie, więc to jest takie moim zdaniem oryginalnie zrobione i przy tym chcę zostać. Gdybym ja każde drzewo tutaj <laughs> wycinam z mapki i tam sprzedawał, to trochę by to takie cheatowanie było, że tak powiem, pieniędzy, a tak jest to wciąż. A ja tutaj właśnie w tej serii, tak samo jak w serii pierwszej, nie cheatuję, całą kasę zdobywam w tradycyjny sposób, więc chcę ją też właśnie zarobić w tradycyjny sposób, że ścinam tylko te drzewa, które są oryginalnie w tej grze tak, na, tak celowo przeznaczone do sprzedaży. Dobra, przyszła pora chyba na te drzewo.
Bardzo wysokie zresztą. Nie no dobra, te sobie zetniemy. No, jak ładnie spadają. Ostatnio chyba mi się strasznie zacinały te drzewa i nie chciały spadać. Po prostu niby lecą, a tu je wstawały w miejscu i koniec. Standardowo obcinamy gałęzie. Obcinam też tą tutaj końcóweczkę, ona znika automatycznie. Nie jest mi potrzebna taka mała końcówka, za nią bym dostał chyba tylko z dwa tysiące euro, więc by mi się nie opłacało. Dobra, teraz tylko jakoś to pociąć. Muszę chyba od tej strony... Nie wiem, kurde, no w powietrzu jest te drzewo, jak ja mam to teraz pociąć? Zaraz spróbuję coś zrobić. Można tak o? O, jak zacnie. No i jeszcze tutaj na jeden raz. No i gotowe. Dość ciężkie są te kłody, dlatego właśnie do mojego Zetora podczepiłem, jak widać z tyłu, obciążnik. To wiecie, bez niego nie przeważałoby. Eee, tędy nie wyjadę chyba. Co jest? No, zahaczyło tamte drzewo, dobra. Teraz wymanewrować i jechać prosto do stawu. No, trochę kasy się zarobi. Już mnie chyba stać na tamtą sieczkarnię plus siewnik do kukurydzy. Więc fajnie, jak jeszcze się coś zarobi dodatkowego, to zawsze na plus, wiadomo. Też mi się marzy za jakiś czas ten kombajn y, Rostselmash. O kurde, zaczepiłem. Y, Ten kombajn Rostselmash Torum, czyli ten, ten największy właśnie kombajn Rostselmasza.
Tamten to ma dopiero header. Kurde. A właśnie, ktoś mi ostatnio pisał, że do tego kombajnu Rostselmasza, co mam teraz, czyli tego mniejszego, da się pod, chyba da się podczepić header z tego większego. W sumie nie testowałem. Spróbuję, może po prostu do tego, co mam, kupię większy header i no poza odcinkiem to sobie kupię i zobaczę, czy się da. Jak się da, to czemu nie? Zawsze szybciej będzie, szybciej będą e, żniwa schodzić. I zaoszczędzę też. To Ruma będę mógł sobie później kupić troszeczkę później. On to jedynie taka różnica, że ma większy zbiornik, czyli rzadziej trzeba rozładowywać. Nie wiem, może sobie stestuję. Też można za jakiś czas zrobić koszenie kukurydzy na, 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 na ziarno. Czemu nie? Bo te headery Rostselmasza do kukurydzy są fajne. Właśnie ten jeden header jest taki fajny, ładnie wygląda, więc na pewno trzeba będzie coś z nim zrobić za jakiś czas. No ale to tak czy siak potrzebuję siewnika do kukurydzy. Gdzie, kurde? O! A trochę, kurde, przeważa tego Zetorka. Dobrze, że jest ten obciążnik. No mówię, jak będę miał tą przyczepę Stepakran, ale ona trochę droga jest. Wtedy będzie fajnie, po prostu załaduję sobie te wszystkie kłody naraz, rozładuję wszystkie naraz i e, wtedy może trochę ciekawsze będzie to moje leśnictwo. No ale jakoś tutaj cienko z kasą na początku jest strasznie. Wszystko powoli się zdobywa. No ale jak to mówię, spokojnie, jak na wojnie i wszystko. Z czasem się zarobi pieniądze, wiadomo. W serii pierwszej też na początku było cienko. A teraz już maszyny są prawie najlepsze. Więc tutaj też trzeba na spokojnie. I na wszystko będzie mnie w przyszłości stać. Też nie żeby mi się śpieszyło na jakieś tam traktory trzystukonne czy cholera wie co. Tylko po prostu marzą mi się właśnie pewne maszyny, tak jak ta sieczkarnia do ciągnika, jak ten kombajn Rostselmash Torum, jak yy, yy, co tam jeszcze, ta przyczepa Stepakran, takie tam podstawowe można powiedzieć, pierdoły mi się na razie marzą. No ale na nie wiadomo trzeba zarobić.
E, trochę krzywo wziąłem tę kłodę. A też y, cały czas ja co jadę na żniwach, na ile można tych żniw robić, więc to też chcę urozmaicić. No, dlatego teraz zrobiłem wypad do lasu. Z krów też zawsze trochę się zarobi. Ja mam piętnaście tych krów tylko karmione trawą, więc wydajność nie jest największa. No ale też zawsze ten grosz do grosza i, i się na coś uzbiera. Nie, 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 nie! Nie, no kurde, na samym końcu odcinka zaś musiałem taką wtopę zrobić. A, Zetor w wodzie. No ładnie. No na szczęście, słuchajcie. Gdyby to było tak, że jak utopisz traktor, koniec, dziękuję, do widzenia, to bym się wkurzył jak cholera. Ale na szczęście jedynym problemem jest tylko to, że ja muszę teraz wziąć i go zresetować. I nic więcej. Inaczej bym go kurde nie wyciągnął. Eee, no ale chociaż już cała robota za mną. Ten jest... A, to jest Akros rozsyłem. Cały czas zapominam. Ten większy to Torum, a ten jest Akros. No. I tyle by było z mojej wycieczki do lasu. No, nie skończyła się tak optymistycznie, jakbym chciał, ale przynajmniej wszystkie kłody już sprzedałem. I też Zetora nie straciłem. Ej, słuchajcie, jeżeli by się czepiać Giant Software, że są nierealistyczni, to ja bym się czepił. Ciągnik wpadł do wody, to moim zdaniem powinien się umyć. Tutaj jest chyba tak, że jak ciągnik, e, jak pada deszcz, to maszyny się myją. Jest to fajne, bo realistyczne. Ale jak wpadł do wody, to też <laughs> powinien się moim zdaniem umyć. A, ciekawe, może kiedyś dla Giant Software się coś o tym wspomni. E, dobra, tak więc jak już mówiłem, w tym gameplay to już wszystko. Troszeczkę byłem w lesie, zarobiłem trochę pieniędzy. E, w następnym gameplayu, szczerze mówiąc, jeszcze nie wiem, co będę robić. Się namyślę, będzie to taka może niespodzianka. No ale właśnie w tym odcinku to już wszystko. Widzimy się w następnym gameplayu ze dodatku Gold. Jeżeli wam się podobał gameplay, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie, cześć!